Wiem, że nie zawsze jest łatwo, że niełatwo jest, gdy ma się na głowie wszystkie sprawy i musi zrezygnować z siebie na rzecz innych. Wiem, jakie to bywa ciężkie, gdy trzeba sobie radzić z problemami, o których nikt nie ma zielonego pojęcia. Nie skarżysz się, nie prosisz, nie płaczesz, po prostu dajesz sobie radę. Niezależnie, czy przychodzi ci się zmierzyć z rolą matki, żony, sprzątaczki, kucharki, kochanki czy pracownika miesiąca. Jednak proszę, nie zapominaj w tym wszystkim o tym, że jesteś przede wszystkim kobietą. Też masz prawo czuć i wymagać. Nie zawiedź tej małej dziewczynki, którą kiedyś byłaś. Walcz o siebie i swoje marzenia, a przede wszystkim dawaj ludziom dokładnie tyle, ile sama od nich otrzymujesz. Dlatego nie ścieraj się dla tych, którzy kompletnie tego nie doceniają. Jeśli do ciebie nie dzwonią, usuń ich numer. Jeśli nie piszą, odłóż telefon. Jeśli tylko proszą o pomoc, a sami nie pomagają, nie udzielaj wsparcia. Jeśli obrabiają ci tyłek, podziękuj za znajomość. Zasługujesz na wartościowe relacje, a nie ochłapy, w których najpierw liczą się oni, a dopiero później ty, o ile ktoś w ogóle o tobie pomyśli. Masz jedno życie i drugiego już nie będzie, dlatego żyj dla siebie, a nie dla innych.